Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ojciec Mariusz Płóciennik, karmelita. Moi drodzy, znajdujemy się w kaplicy, w której każdego dnia zakonnicy spotykają się na modlitwie. Można powiedzieć, kaplica to serce każdego klasztoru. Od prawie czterystu lat karmelici posługują w Woli Gułowskiej i służą tej, która nazywana jest Świętą Bożą Rodzicielką. To tutaj w Woli Gułowskiej znajduje się łaskami słynący obraz Królowej Pokoju, dzisiaj nazywanej także Matką Bożą, patronką żołnierzy września trzydziestego dziewiątego roku. W naszej zakonnej kaplicy znajduje się kopia wizerunku Matki Najświętszej. Oryginał znajduje się w sanktuarium opodal klasztoru. Ale na tej kopii obrazu Matki Bożej widzimy suknię, która niegdyś zdobiła łaskami słynący wizerunek. Może będzie kiedyś okoliczność, sprzyjający czas, żeby opowiedzieć także o tej sukni, na której także widać ślady drugiej wojny światowej. Dzisiaj spotykamy się w tym miejscu, aby opowiedzieć o tradycjach przedświątecznych i świątecznych w Karmelu. Nie mamy przygotowanego tekstu, nie mamy wyświetleń tekstu na prompterach, ale to, co Wam chcę przekazać, będzie płynęło prosto z serca, więc przepraszam już teraz, gdybym się zaciął, gdybym zakasłał, a może bym kichnął. Moi drodzy, od czego by zacząć opowiadanie o tradycjach świątecznych? Myślę, że od czasu Adwentu. Czas Adwentu w Karmelu to niezwykły czas, dlatego że wtedy bardziej chcemy się zaprzyjaźnić z Matką Najświętszą. W każdym naszym klasztorze, także tutaj w Woli Gułowskiej, tradycją jest, że w dni powszednie Adwentu spotykamy się z naszymi wiernymi na mszach świętych roratnich. Mszach świętych, które są mszami wotywnymi ku czci Matki Najświętszej. Chcemy, aby wierni wraz z nami przygotowywali się do świąt Bożego Narodzenia właśnie z nią, z tą, która jest naszą drogą Matką. Wśród adwentowych tradycji także wieniec adwentowy. Nie może jego zabraknąć i w sanktuarium, i tutaj w naszej zakonnej kaplicy. To te świece symbolizują czas, jaki zbliża nas do zbliżających się świąt.
Codziennie trzy razy spotykamy się w kaplicy na wspólnych modlitwach. Rano na jutrzni, w południe na modlitwie w ciągu dnia i wieczorem na modlitwie nieszporów. To także czas, kiedy chcemy w sposób szczególny omadlać tych, którzy przybywają do Matki Bożej Gułowskiej. Nie zapominamy o tych, którzy prosili nas tutaj w tym miejscu o modlitwę przed kopią obrazu Matki Bożej Gułowskiej. Ale moi drodzy, nie są nam także obce tradycje mikołajkowe. Mikołajki to, to ważny dzień dla naszej wspólnoty. Tego dnia obdarowujemy się prezentami. Jakże miło jest, kiedy otwieram drzwi swojej zakonnej celi, a na wycieraczce pod drzwiami stoi upominek. Staramy się obdarowywać nawzajem i, i tak naprawdę nie wiemy, skąd przyszedł dany Mikołaj, ale cieszymy się, że, że u każdego z braci na wycieraczce stoją cztery prezenty. Ta wspólnota w Woli Gułowskiej jest nieduża. Czterech braci, trzech kapłanów, jeden brat zakonny, ale choć ilościowo nie jest to duża wspólnota, to jednak myślę, że wspólnota o wielkim, wielkim sercu.